Heksakosioheksekontaheksafobia to lęk przed kombinacją liczb 666. Jej korzenie wywodzą się z wierzeń religijnych i przesądów. To słowo, bardzo trudne do wymówienia, a jednak ludzie na świecie faktycznie cierpią na ten rodzaj fobii. Kombinacja słów jest połączeniem dwóch greckich słów, heksiekatoheksintaheksi, 666 i phobos, co oznacza głęboki strach i obrzydzenie. Czym jest strach? Definicja pojęcia. Heksakosioheksekontaheksafobia jest specyficzną fobią, w której osoba doświadcza skrajnego irracjonalnego niepokoju lub strachu w konfrontacji z liczbą 666. Jego reakcja na tę liczbę jest tak silna i przytłaczająca, że może zakłócić nie tylko jego codzienne życie, ale także życie ludzi wokół niego. Złowieszczy symbol 666 po raz pierwszy pojawił się w Księdze Apokalipsy 13:17-18 jako liczba bestii. Jest to powód, dla którego został on osadzony w ludzkiej podświadomości przez wieki, stając się źródłem strachu dla wielu, zwłaszcza niewykształconych ludzi. Współczesna manifestacja liczby 666 jest wykorzystywana w popkulturze, co jest dodatkowym wyzwalaczem strachu. Wiele horrorów wykorzystuje ją jako przesłankę dla nadprzyrodzonych wątków w scenariuszach zagłady, czerpiąc z apokaliptycznych konotacji tej liczby. Heksakosioheksekontaktoheksafobia ma swoje korzenie zarówno w wierzeniach religijnych, jak i przesądach. Niektórzy eksperci kwestionują, czy powinna być klasyfikowana jako specyficzna fobia i postrzegają ją jako strach oparty na przesądach. Miejsce tej fobii w psychologii i psychiatrii. Fobia ta jest z powodzeniem leczona zarówno przez psychologów, jak i psychiatrów, w zależności od jej stadium oraz głębokości fizycznego i psychologicznego wpływu na zachowanie i życie danej osoby. Jeśli choroba jest spowodowana głębokimi przesądami, to do jej leczenia wystarczy pomoc psychoterapeuty oraz metody ekspozycji i terapii poznawczo-behawioralnej. Dzięki nim pacjent stopniowo uczy się rozpoznawać początek ataku, zmieniać swój sposób myślenia związany z fobią, a tym samym radzić sobie z reakcją. Psychoterapia jest zwykle początkowym etapem leczenia tej fobii. Jeśli choroba jest zaawansowana, poziom ten może nie być wystarczający i mogą być wymagane leki. Terapia farmakologiczna jest uważana za ważną część kompleksowego leczenia zaniedbanej i przewlekłej heksakosioheksekontaheksafobii i opiera się na stosowaniu syntetycznych i naturalnych środków farmaceutycznych, poprawiających ogólny stan pacjenta, leków przeciwdepresyjnych, nasennych i innych. Ważne. Należy wiedzieć, że leczenie farmakologiczne może być przepisywane wyłącznie przez psychiatrę. Synonimy i pokrewne pojęcia, ich podobieństwa i różnice. Heksakosioheksekontaheksafobia ma wiele pokrewnych pojęć, więc lekarz, badając pacjenta, powinien sprawdzić, czy fobia odnosi się do tego typu, a nie do innych z podobnymi objawami. Arytmofobia, spowodowana strachem przed jakimikolwiek liczbami, demonofobia, spowodowana strachem przed demonami, dwubiegunowe zaburzenie osobowości lub depresja maniakalna. Średnik paranoja, często do punktu urojenia i irracjonalności, triskaidekafobia lub strach spowodowany liczbą 13. Rodzaje i stopnie choroby. Psychoterapeuci odnotowują kilka stopni heksakosioheksekontagokafobii, ostrożność, która jest charakterystyczna dla znacznej liczby osób. Stopień ten jest spowodowany zbiegami okoliczności z tą kombinacją liczbową i często ma charakter asocjacyjny. Ten etap łatwo poddaje się leczeniu psychoterapeutycznemu. Ataki paniki, gdy pacjent na widok tej liczby przechodzi w stan omdlenia, są to już podstawowe objawy poważnej formy manifestacji heksakosio i heksekontakheksafobii, która wymaga leczenia skojarzonego, psychoterapii i farmakoterapii. Agresja, najcięższy stopień fizjologicznej manifestacji heksakosio i heksekontaheksafobii, wymaga natychmiastowego skierowania do psychiatry, ponieważ tak silny strach może prowadzić do próby samobójczej lub wyrządzenia krzywdy innym. Przyczyny rozwoju. Przyczyna rozwoju tej fobii jest dość trudna do ustalenia. Może istnieć komponent kulturowy, ponieważ liczba 666 jest postrzegana negatywnie w wielu kontekstach religijnych. Impulsem do pojawienia się nieprzyjemnej fobii może stać się film wideo, przeczytana książka, dokumenty z pasującymi numerami seryjnymi, a nawet tablice rejestracyjne samochodów widziane na drodze. W rzeczywistości osoby cierpiące na tę fobię nieustannie poszukują przerażających szóstek. W ten sposób starają się zapobiegać niebezpieczeństwom, które mogą być z nimi związane. Strach przed diaboliczną liczbą 666 może być związany z innymi lękami, szczególnie przed liczbami w ogóle, strach przed popełnieniem błędu slash grzechu. Uwaga! Osoby napędzane strachem przed 666 próbują zlokalizować swoją osobistą przestrzeń życiową, zamykają się w domu, poważnie ograniczają krąg zwykłych spotkań towarzyskich, próbują pracować w domu i ostatecznie znajdują się w sytuacji całkowitej izolacji. Głównymi przyczynami pojawienia się takiej fobii są fanatyczna religijność, predyspozycje rodzinne, gdy krewni w rodzinie również cierpieli na tę patologię, oglądanie filmów, książek i internetu. Kto jest predysponowany? Do heksakosioheksekontaheksafobii predysponowane są osoby nieufne, często skłonne do ortodoksyjnej religijności. Jeśli dziecko jest wychowywane przez osoby z tą fobią, strach najprawdopodobniej objawi się u niego. Często strach objawia się u nastolatków w wyniku oglądania przerażających filmów o podobnej tematyce lub udziału w rytualnych obrzędach, wróżbach, grach. Wśród dorosłych fobia częściej dotyczy kobiet niż mężczyzn. Objawy.
Główne objawy strachu przed liczbą 666 obejmują szukanie liczby 666 tam, gdzie ona nie istnieje, nieuzasadniona agresja, ataki paniki, samoizolacja, podatność na pojawienie się nowych fobii, pragnienie i popełnienie samobójstwa. W praktyce rozróżnia się objawy fizyczne. Te pierwsze są bardzo intensywne i zaczynają się spontanicznie po napotkaniu pewnej liczby, obejmują one zwiększoną potliwość, drżenie całego ciała, zwiększona duszność i uczucie uduszenia, kołatanie serca i zawroty głowy, uczucie bezradności i dezorientacji w mowie, średnik suchości w ustach i dzwonienie w uszach, wysokie ciśnienie krwi. Ponadto osoba cierpiąca na tę fobię doświadcza objawów psychicznych w postaci ataków paniki, wahań nastroju, uczucia strachu przed śmiercią, dysocjacji, złości, drażliwości i innych objawów, które zakłócają jej zdolność do funkcjonowania w życiu codziennym. Często objawy fizyczne wskazują na atak serca, chociaż dana osoba ma całkowicie zdrowe serce, więc tylko lekarz może określić prawdziwą przyczynę dolegliwości. Pierwsze objawy heksakosioheksekontaheksafobia mogą pojawić się w dzieciństwie lub wczesnej młodości. Wiele lęków, które zostaną wykryte w tym okresie, ma charakter tymczasowy i może równie spontanicznie zniknąć, jak się pojawić. Rozwój tej fobii w starszym wieku zwiększa prawdopodobieństwo, że objawy te będą utrzymywać się przez długi czas i prawie nigdy nie ustępują samoistnie. W starszym wieku są one nasilane przez obecność innych chorób medycznych lub psychicznych. Uwaga! Heksakosio i heksekontagofobia może być przejawem poważniejszych zaburzeń psychicznych, takich jak nerwica natręctw, depresja, lęk, zaburzenia osobowości i schizofrenia. Diagnoza. Diagnoza heksakosioheksekontaheksafobii stawia się po przeprowadzeniu badania i wywiadu przez specjalistę z zakresu psychologii lub psychiatrę. Lekarz powinien dowiedzieć się od pacjenta, jakich objawów doświadcza i czy w przeszłości miał problemy ze zdrowiem psychicznym. Historyczne przykłady manifestacji. Istnieje wiele przypadków różnego poziomu tej fobii w historii, w tym jej masowych przejawów. Najbardziej znanym faktem jest to, że były prezydent USA Ronald Reagan i jego żona Nancy zmienili numer swojego domu z 666 na 668. Po przeprowadzce do swojego poprezydenckiego domu w Bel Air w Los Angeles, który należał do żony byłego prezydenta, pani Reagan. Masowa fobia została zaobserwowana przez księży z Australijskiej Konferencji Biskupów Katolickich w dniu 06.06.2006, kiedy kilka rodzących kobiet odmówiło urodzenia swoich dzieci i poprosiło lekarza o odroczenie porodu. Interesujące fakty historyczne dotyczące przejawów heksakosioheksekontheksafobii na świecie. W 1998 roku Prawosławna Cerkiew Życiodajnej Trójcy w dzielnicy Obruchewski wezwała lokalne władze do zmiany numeru autobusu 666, który zatrzymał się przy świątyni. Prośba została spełniona, a lot otrzymał numer 604. W ubiegłym wieku w Ukrainie zażądali zmiany numeru pociągu 666 Ługańsk-Simferopol. Prośba została uwzględniona. W 2007 roku Komisja Wyborcza w Irkucku odmówiła zatwierdzenia lokalu wyborczego numer 666. W Krywym Rogu trolejbus numer 666 został przemianowany na numer 13. W Niżnym Nowogrodzie trolejbus numer 1666 również został przemianowany na numer 13. W 2003 roku stanowe wydziały autostrad w Nowym Meksyku, Colorado i Utah połączyły siły, aby zmienić numer złowieszczej trasy stanowej US Highway 666 na US 491, powołując się na branding bestii jako powód, dla którego podróżni odmawiali jazdy wzdłuż niej. Statystyki potwierdziły również, że ten odcinek drogi stał się najbardziej podatny na wypadki. Jak pokonać ten strach na własną rękę? Jeśli heksakosioheksekontaheksafobia nie prowadzi do ataków paniki, dostępne techniki relaksacyjne mogą pomóc złagodzić niepokój osoby cierpiącej, chociaż zajmie to trochę czasu. Fobii nie da się szybko wyleczyć. Praktyczne porady, jak przezwyciężyć strach przed 666 w oparciu o porady psychologów. Medytacja może uspokoić układ nerwowy i ogólnie rozluźnia ciało, zmniejsza poziom stresu i fobii. Joga, podobnie jak medytacja, zmniejsza ogólny poziom stresu. Nawet jeśli fobia pojawi się ponownie, jej objawy będą znacznie słabsze. Progresywna relaksacja mięśni, zaczynając od stóp, rytmicznie kurcząc i rozluźniając każdą grupę mięśni, przesuwając się kolejno w górę ciała do głowy. Wizualizacja, PMR, to sztuka wyobrażania sobie serii uspokajających obrazów w umyśle. Metoda ta pomaga zmniejszyć już obecną reakcję fobiczną. Relaksacja autogenna łączy techniki wizualizacji z oddychaniem i ćwiczeniami. Praktyki tej może nauczyć psychoterapeuta prowadzący terapię. Ulubione zajęcie, hobby, będzie nie tylko interesujące, ale i kojące. Badanie naukowego wyjaśnienia mitów o mistycyzmie liczby 666. Odmowa oglądania horrorów, czytanie różnych horrorów. Ważne. W przypadku, gdy fobia będzie występować często i zepsuć relacje z innymi, w tym przypadku konieczne jest pilne skontaktowanie się z psychologiem. Samoleczenie nie tylko nie poprawi symptomatologii, ale pogorszy przebieg choroby. Kiedy należy zwrócić się o pomoc do specjalisty? Podobnie jak w przypadku każdego rodzaju fobii, objawy heksakosioheksekontaheksafobii różnią się od niewielkich do ciężkich. W większości przypadków dana osoba będzie potrzebować profesjonalnej pomocy. Leczenie i diagnozowanie heksakosioheksekontaheksafobii jest prowadzone przez psychiatrów i psychoterapeutów w murach placówki medycznej. Leczenie ma na celu wykształcenie niewrażliwości pacjenta na liczby. Lekarze szkolą ludzi, aby wpływali na osobiste lęki i radzili sobie z atakami paniki poprzez terapię rozmową, nauczanie kilku technik relaksacyjnych, W ciężkich przypadkach stosuje się terapię poznawczo-behawioralną i farmakologiczną. Jakie terapie są stosowane? Terapia rozmową z psychoterapeutą i techniki relaksacyjne wykazały dobre wyniki w leczeniu nieciężkiej postaci takiej fobii. W przypadku ciężkich przypadków lęku przed liczbą 666 za preferowane metody leczenia uważa się terapię poznawczo-behawioralną, CBT, NLP, hipnoterapię i inne. Korzystając z tych technik, terapeuta pomaga pacjentowi zmienić sposób myślenia w celu osiągnięcia pożądanego zachowania. W tej terapii klient jest proszony o znalezienie się w sytuacji, która prowadzi do rozwoju ataku paniki, ale w bezpiecznym środowisku i pod nadzorem terapeuty, który pomaga mu odtworzyć fobię wraz z radosnymi emocjami, a tym samym uciec od niej. Ważne. Grupy samopomocy odnoszą się do skutecznego rodzaju terapii, w której pacjent nie czuje się samotny, dzięki czemu proces leczenia jest bardziej skuteczny. Ogólnie rzecz biorąc, leki nie są zalecane w celu przezwyciężenia tego typu fobii, niektóre rodzaje leków są przepisywane jako krótkoterminowe rozwiązania dla skutków ubocznych, takich jak lęk lub depresja. Leki przeciwdepresyjne są zalecane głównie w leczeniu lęku. Zapobieganie rozwojowi lub zaostrzeniom. Dla wielu osób z fobią liczby 666 nie zawsze wymaga leczenia, ponieważ w życiu zwykle starają się unikać obiektu swojego strachu. Jest to poczucie kontroli nad ich problemem. Ale czasami nie jest możliwe całkowite uniknięcie sytuacji, gdy pojawia się heksakosioheksekontaheksafobia. Wówczas niezbędna będzie pomoc specjalisty. Zrozumienie problemu pozwala osobie cierpiącej lepiej zapobiegać wystąpieniu lęku, aby nie doszło do jego zaostrzenia. Nie ma jednego pakietu procedur zapobiegawczych, zależą one od osoby cierpiącej na lęk i nasilenia lęku, którego doświadcza w danym momencie. Połączenie metod zapobiegawczych powinno być zaproponowane przez lekarza prowadzącego, po dokładnym zbadaniu wszystkich objawów choroby u pacjenta. Konsekwencje i rokowanie. Specjaliści psychoterapeuci z wiodących ośrodków na świecie zauważają, że fobie mają dobre rokowanie, gdy są leczone psychoterapią i, jeśli to konieczne, lekami. Oprócz psychoterapii, autotreningu, technik relaksacyjnych, zarządzania snem i stresem, psychoedukacja może również pomóc osobie z ciężką fobią. Statystyki dotyczące tego typu fobii pokazują, że fobie dziecięce szybko ustępują, 100% dzieci poprawia się, wracają do zdrowia po 5 latach. Fobie u dorosłych są trudniejsze do leczenia, tylko 43% z nich powraca do zdrowia, 20% pozostaje niezmienionych, a reszta nawet się pogarsza. Z reguły w tej drugiej grupie jest wielu pacjentów, którzy naruszają zalecenia lekarza lub nadużywają psychotropów. Wnioski.
Większość ludzi odkrywa, że ma tę fobię, ale nie wpływa ona znacząco na ich styl życia. Jeśli strach powoduje ataki paniki i zakłóca zwykły sposób życia pacjenta, będzie on potrzebował profesjonalnej pomocy lekarza. W takim przypadku istnieje możliwość, jeśli nie wyleczenia choroby, to zneutralizowania jej wpływu na osobę i jej bliskich. Pomocny artykuł? Oceń 05. Liczba ocen 0.